Ja pierdolę, wiecie, ile tu jest robaków, kurwa, teraz?
Alright. Ale ja pierdolę, tu jedna aleluja.
Chuj.
Jeden banan i już nie ma kurwa dwóch,
Jeden, jeden Armagedon i
Przepraszam, stream, ale
dwóch trzecich,
nie ma...
mam katar, pociągam nosem. Teraz sobie usprawiedliwię.
dwóch trzecich kurwa graczy.
Zoba to, kurwa, <laughs> ile tu jest wiary.
Might not forgettable, but it's protein.
Zoba to, nie robak na robaka. <laughs>
Hyc do wody, proszę bardzo.
Ja pierdolę, jaki młyn.
Even if no one else says it, I think you're special.
Co ty pierdolisz, ty?
Oh man, you really need to try these berries.
Ja bym wszystkimi wormsami wszedł do autobusu i kurwa banana wrzucił. <laughs>
<laughs> Ale to brzmi jak dobry plan. Chodźcie do autobusu wszyscy.
Remember to avoid stagnant water.
Bo ja nie dojdę wszystkimi, nie? Masz tego świadomość.
No, stream jest generalnie w porządku, nic nie laguje na streamie z, z tego co widzę, więc coś u ciebie musi być. Co to kurwa jest?
I think I can hear running water.
Ostrożnie!
Now we gotta find somewhere to camp for the night.
Aha, chcę dwóch, no no no, tego...
Kurwa, nie sprzątam dwóch naraz. Za chuj ze mną.
Sprytne, ale nie wiem, czy ci się to uda właśnie. Jakbyś, tak, tak jak teraz to chyba...
Oh, I need to find a way out. Ooh.
Aaaa!
You're going to need to dry off as soon as you can.
Pizdę, nie tak.
Jakby zahaczył tego drugiego, to by...
O, o ty teraz.
Idealnie! Przejmijcie to!
To jest tak gęsto, że no, no rzuć drazem i jednego jebniesz, no.
Oho, teraz ja.
Jak mówi Modzelewski.
Hmm.
Nara! Gotowa do służby!
Ostrożnie.
Ja wkop go w ziemię.
Jaka bieda. Jakie to gówno jest.
Nie możesz się, prze... nie możesz się przejść, bo tam jest działko, Paweł.
Aha. Nie, staruszka to jest coś takiego, że... Bo owca ci skacze, jak ma jak na jakąś przez, przez, przeszkodę napotka, to ona podskakuje owca, nie? A y, staruszka to po prostu puszczasz ją i ona idzie po płaskim.
Ci wyjebało?
Ona sobie chodzi po płaskim i z, nie wiem, czy z dupy, czy z, z czego taki y, gaz trujący rozsiewa.
Just let it float down.
Pomijajcie na strzał.
Możesz otruć wormsa, też na przycisk ją wysadzasz.
Okay, so let's start by loading up a one-inch brush with cerulean blue.
Kotrula.
O, owca właśnie to jest różnica taka, że owca ci podskakuje cały czas, nie?
Uważaj!
A, a, a babuszka, ona ci nie, nie podskoczy.
We often avoid this brush because it's big. Huh?
<laughs> <laughs>
Uuu. To było zamierzone, Piotrek chciał wyżej skoczyć po prostu.
Jakie... I właśnie babuszka, to nie jest dobry, to nie jest zły pomysł, tylko że babuszka jest dostępna
Pomijać się na strzał.
na któryś tam dopiero, od której rundy jest babuszka? Jeszcze jedna runda.
To może pomijać ten, którego następna jest kolejka chyba, wiesz.
Gotowy!
Czekaj, którym ty jesteś teraz? Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Zabawimy się!
Aha, tutaj.
O! Jazda.
To jest moździerz? Czy to jest miotacz ognia? O kurde! Do góry, steruj, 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 nice.
<laughs>
Ole dał!
<laughs> Jakie kurwa dymy, co to jest?
Swojego!
Ale to chyba nie wiem, ile zabiera.
Zostaw mnie!
Mało, po, po osiem, po pięć. Ten co...
Gdzie?
We need to gather what we can while they're in season.
O, to, pa.
Ja pier... Patrzcie, tu jest moich, nie? Trzy w jednym miejscu.
Pa teraz to.
Oh, this fruit has a bit of a kick to it.
Nie do mnie, nie do mnie!
Pudło!
To tyle?
No.
Ej, to nieźle, to było...
To było dobre, jakby trafił każdym tym pociskiem na jednego tam na dole.
No.
Aha, teraz ja, ty.
Wracają mi siły. Hu!
Nie ma szans. No i co? Nie, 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 nie dolecę. Ale się zemszczę.
<laughs> No i nie będę Piotra atakował, jak Piotr bez... <laughs> Możliwe, że sam tam spadnie.
Tak.
Decisions in our little world.
<laughs> Jak
Piotr, Piotrek, nie.
<laughs> Nie, żeby coś, ale...
On wsiądzie w ten helikopter.
<laughs>
Piotrek, jak wsiądziesz,
Oh,
Lekko, pa!
weź,
let's use a
Teraz
wsiądź, ale
new color instead of
normalnie.
masz za, masz za darmo, masz za darmo ruch.
these over here.
Aha, no widzisz.
Quiet, soft, and gentle.
Ale nie, nie, nie strzelaj jeszcze, nie strzelaj. Musisz być nad, nad, nad celem, nad celem. I, i trzymaj strzał. Długo, długo.
O kurde.
O, długo, długo, długo.
Ej, co ty gadasz, że mnie wyjebało do wody? <laughs> Co to się dzieje?
No. <laughs> Koniec czasu.
To może...
Lądujesz
Tylko poczekaj!
Kurwa, zobacz, ile tu jest
w pionie, po prostu lądujesz.
To też wybuchnie czy co?
wormsów, nie?
Byście tutaj wylądować w powietrze.
W jednym miejscu, to jest chore.
Można też spadochrony pomijać repak, jakby coś.
Ja pierdolę.
Czemu jak się zespełniły cztery w jednym miejscu?
Jak leci?
Pięć.
Dobrze, uciekaj, chowaj się, nice.
O, już widzę ewakuację się szykuje.
Ewakuacja, dokładnie.
Don't let it get you down.
Oh, and I found something else I can use.
Pipu, pipu, piu, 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 piu. Czekaj, który? Aha, ten w autobusie.
A morale boost always makes a difference. I'm gonna show you what one of these can do.
O, nawet ładnie.
Au!
Jaki to właśnie damage robi, jestem ciekawy.
Zostaw mnie.
Chuja to zabiera.
czterdzieści nawet.
No, takie wesołe jest. Raczej.
Mogę tam wejść? O nie, bo to tylko... Mm, <laughs>
Bum!
Mhm. I tam utoniesz. Kurwa.
Kurde.
That's
<laughs>
I do jej zemsta będzie słodka.
not what I needed in this situation.
O Jezusie. Jezusicku.
Okay, let's use a new color for this little piece over here.
No i to teraz miażdży go.
Mhm.
Hup.
Inaczej to miało wyglądać.
Hup. Hup.
Patrzmy sobie na robaka.
Do what makes you happy.
I minę mu daj teraz. Minę mu daj, kurwa, za plecy.
No, wykończ Chrisa, ma trzydzieści H P. To już lepiej wykończyć całego Wormsa.
Nie.
This color.
No kurwa.
Nie!
Let your imagination.
<laughs> Chciałem minę położyć.
Ja pierdolę.
Ale czemu ci wybrał bazukę?
Nie wiem, kurwa. Nie ogarniam sterowania nadal, fuj. Nawet bym chciał zmieniać te robaczki czy coś, ni chuja, to co masz, tym jedziesz.
Czekaj, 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 ten, zobaczę.
Się pakuj wszystkimi w jedną dziurę.
Mm.
<coughs> Przepraszam.
Wybuch!
I to.
O kurwa to.
Nie dał.
Tyle jak z wszystkimi się tam pakujesz do
Na
So just
dziury.
Q, Piotrek.
Co, na kół zmieniam robaki?
Jak ktoś ci ten, ktoś ci tam przyjdzie, wrzuci coś.
Na Q, no. Musisz.
Chyba nie, bo klikałem, kurwa, nic nie działa.
Gather supplies while you can.
Ale w momencie musisz yy, wybrać ten, tą yy, moc.
Weź wpierdol wszystkich w jedno miejsce, po czym ja przyjdę i ci wje, tam aleluję właduję.
We need to gather what we can while they're in season.
No po prostu chcę zmienić robaka. Daj ten.
Nie! Debilu, głupi chuju, zajebany, pierdolony.
You can't waste resources in a survival situation.
<laughs> O, <laughs>
Ja pierdolę.
dawaj Mentzen. <laughs>
<laughs>
O kurde. Aha, ale tego i tak nie mogę użyć. Dobra, czyli to jest zależne mimo wszystko od...
No, ty chcesz ją oskórać tam?
Nie pamiętam jak, nie pamiętam jak działa ta na linię owca.
Yy, wali, w, ona w górę wali. Chyba, albo i... Widzisz, ja też wiem. No, no!
O, idzie owieczka do ciebie, repak. Czekaj, tylko...
O, o, może tam... Pa! Myślałem, że wjedzie tam. Może wjedzie.
Kurwa.
Spróbuj jakoś, jakoś sterować.
No próbuję, nic nie ten.
To gruba owca ci tam.
Ej! Ja mogę cały czas tą linką używać. używać.
No tak, no.
Myślałem, że go raz.
Ja myślałem, że ty, ja myślałem, że ty myślisz o tym, jak, jak sterować.
No i teraz, no i co?
Let's use a new color for this little piece over here.
Ja klikam Q, to się nic nie dzieje.
Nie, musisz wybrać na, na, na wybór broni.
Ale ja chcę zmienić robaka.
Wybór broni robisz, takie dwie strzałki na, w dolnym prawym rogu koło skakanki są dwie strzałki.
No. A tak robię, no i teraz na Q, tak?
Nie, i musisz ją jakby strzelić, jakby to jakby strzał.
Let's make a happy little
O, i teraz Q.
O, o, o.
No i się nic nie dzieje.
Kurwa, poczekaj, poczekaj, nie ruszaj, nie ruszaj się!
No pytanie, co, co za mie...
Kurwa, zmarnowałeś.
Bo na padzie masz bumpery, a na klawie?
No.
No, na Q było.
Aha, na Q zmiana.
Poczekaj.
Dobra, już zamknij mordę. Chujem to bawię, chujem to bawię.
Czekaj. E, tak, zapalnik dalej to jest...
There.
Tap, tap!
No i chuj ci w dupę.
Ej, to sterowanie jest klasyczne jak ze starych, nie? Wormsów.
No, no, to tap, tak, no.
To też się tabem robiło.
Dobra, spierdol się.
Ej, zobacz, ile tu jest kurwa moich, ja muszę ewakuację zrobić. <laughs> Repak, kurwa, już. Repak chyba jak zobaczył ile jest Wormsów, to mówi...
Daj, że repak, repak na... Nie, repak się szykuje na Armagedon, ale to niestety nie uchrania.
<laughs> Ej, wszystkich pod ziemię i zajebać Armagedon, tylko że to też...
It's just wasted energy.
Bo za sześć kolejek Piotrek jest Armagedon.
No.
Ej, to nie jest głupi pomysł, żeby wszystkimi spierdolić.
Oh, and I found something else I can use.
Ja tam, Repak, idę do ciebie. <laughs> Szykuj tam dla mnie miejsce. Że Armagedon, kurwa, pójdzie, to jest koniec, nie? <laughs>
Got to be able to get out of a sticky situation.
Nie, kurwa, dwa moje tu są. Trzy moje tu są. O nie. Wieżyczka. Wieżyczka jest star... No nie.
Kiedy zacznie działać?
No jak się ruszy.
A, okej. No nie zadziała.
No jak, poczekaj, jak się niech tylko się ruszy i będzie w jego zasięgu. Paweł, pokaż działanie działka strażniczego.
Nie, nie, nie.
<laughs> No weź. Podskocz, tylko podskocz.